Z tej strony Codziennie Lepszy, a to jest kolejny odcinek Daily360 i dzisiaj będziemy rozmawiać na temat znaczenia, balansu, znaczenia tego typu rzeczy. Wyjaśnię Ci to na przykładzie. Bardzo często osoby, które zaczynają biznes lub chcą zmienić swoje życie, zaczynają zbyt serio traktować dane wyzwanie, dany cel, dany projekt czy zajęcie. I to prowadzi do tego, że prędzej czy później jesteśmy sfrustrowani, bo zazwyczaj jest tak, że nie wszystko idzie po naszej myśli, pojawiają się jakieś schody, pojawiają się jakieś błędy, pojawiają się na przykład w kontekście treningu jakieś kontuzje, w kontekście biznesu jakieś nieprzewidziane zdarzenia, w kontekście zdrowia coś się może też wydarzyć, w kontekście ludzi, ludzie cię mogą zawieść, może coś wyjść po prostu nie tak, jak zakładałeś. No i wtedy pojawia się ogromna frustracja i ta frustracja prowadzi później albo do zaprzestania działania, albo do wypalenia, albo do drogi naprawdę przez mękę, żeby pokonać to wszystko, bo ty przestajesz już normalnie realizować dane cele, tylko dorabiasz do tego nie wiadomo jakie historie, nie wiadomo jaką filozofię, bo traktujesz dany projekt jako sprawę życia i śmierci. I w momencie, kiedy to się dzieje, należy zdać sobie sprawę, że przesadzamy i usunąć trochę tego znaczenia. Generalnie bardzo zdrowym podejściem jest realizowanie kilku projektów jednocześnie, żeby całe znaczenie Twojego życia nie leżało na jednym przedsięwzięciu, bo jeśli tak będzie, to prędzej czy później albo się wypalisz, albo zrezygnujesz, albo po prostu nie utrzymasz tego psychicznie. I tutaj trzeba zrozumieć, że należy potraktować to troszeczkę luźniej, czyli odjąć od tego całą religię, całą filozofię, całą tą gloryfikację, poświęcenie, które sobie do tego dorabiamy i przestać traktować na przykład, nie wiem, realizowanie biznesu jako ogromną mękę, jako jakieś, nie wiem, mesjaństwo, jako jakieś coś, co odróżnia cię od innych, a zacząć traktować to po prostu jako sposób na życie, jako coś, co normalnie robisz. Tak jakbyś, nie wiem, jak idziesz do sklepu, to nie zastanawiasz się na przykład, czy uda ci się zrobić zakupy, prawda? Po prostu idziesz i to robisz. Tak samo podejście do twoich celów może być takim czymś jak pójście do sklepu. Twój trening nie musi być kwestią poświęcenia, nie musi być kwestią bycia lepszym od innych, religii jakiejś, wielkiej filozofii, nie wiadomo czego, bohaterstwa, tylko może być po prostu pójściem na trening, czyli możesz odebrać od tego wszystkiego to całe znaczenie, które dorobiłeś, tą całą historię, tą całą fasadę i po prostu spłycić to. Bo jeżeli mamy takie projekty, które są dla nas ważne, czy cele i dorabiamy do tego za dużo, to się po prostu będziemy blokować. Odjęcie tego znaczenia, spłycenie tego, czyli po prostu Zacząć to traktować jako coś normalnego, jako dbanie o higienę. Nawet mówiłem o tym niedawno w jednym odcinku. Po prostu są pewne rzeczy, które robisz, tak? Są nieuchronne. Tak jak na przykład myjesz zęby, bierzesz prysznic, idziesz do sklepu, robisz zakupy, jesz, śpisz, załatwiasz potrzeby fizjologiczne, chodzisz na przykład może na spacery. Coś, co robisz po prostu bez zastanowienia, coś, co po prostu jest częścią twojego dnia. Kiedy spłycisz część tych celów i przestaniesz je traktować jako sprawę życia i śmierci, to każde niepowodzenie w tych kontekstach będzie miało mniejsze znaczenie. No bo jeżeli jakiś projekt jest dla ciebie jedynym sensem w życiu, to każde niepowodzenie, każdy schodek, który się tam pojawi, odbierasz, zaczynasz traktować osobiście. Wszystko staje się tragedią, do wszystkiego dorabiasz ogromną historię. Jeśli tylko trochę odbierzesz tego znaczenia, trochę to spłycisz, to wszystkie te przeszkody nie będą aż tak ważne dla ciebie. Będziesz po prostu, nie będziesz tego traktował tak bardzo personalnie. I to jest pierwsza rada, którą mogę tutaj dać. A drugą taką poradą jest działanie odwrotne, ale w kontekście innych rzeczy. Bardzo często są takie obowiązki, które musimy wykonać, albo jakieś tematy, które po prostu trzeba zrealizować. Nie bardzo mamy jak to oddać, ale nie widzimy w tym sensu i się blokujemy w drugą stronę, czyli za bardzo one są spłycone. I do tych rzeczy należy właśnie dodać znaczenie. Już Ci wyjaśniam jakiś może przykład. Ja na przykład nie lubię sprzątać. No i ciężko mi się zabrać do sprzątania, jeżeli nie jest bardzo gdzieś brudno, nie? Ale w momencie, kiedy dorobiłbym sobie jakieś znaczenie, poszukałbym korzyści i dorobiłbym sobie znaczenie tego sprzątania, że ono przestałoby być czymś, co jest tylko posprzątaniem, a stałoby się dla mnie jakąś grą, misją, zabawą. Mogłoby się stać dla mnie kwestią dbania o ruch na przykład, nie? Że w tym momencie mam cel. Okej, dobra, sprzątam, a dzięki temu, że sprzątam, widzę jakieś korzyści, że na przykład się trochę poruszam, że na przykład to jest dla mnie jakiś tam delikatny trening cardio, jakiś ruch, nie? Że w związku z tym, że posprzątam, będę czuł się lepiej, bo na przykład będę miał porządek, będzie mi się lepiej pracowało. Albo robię z tego grę, że muszę posprzątać na przykład w 10-15 minut coś tam, nie? Że mam jakieś etapy tej gry. Czyli dodaję znaczenie do rzeczy, które normalnie znaczenia dużego dla mnie nie mają, po to, żeby je po prostu zrobić, bo inaczej będę się zbierał, będę je odkładał, ciężko będzie mi tutaj jakoś to ogarnąć. Po prostu niepotrzebnie będę się szarpał sam ze sobą, a kiedy dodam to znaczenie, znajdę te korzyści, no to będzie mi się po prostu łatwiej do pewnych rzeczy zabrać. Czyli balansujemy znaczeniem. Tam, gdzie traktujemy rzeczy jako, nie wiem, kwestię życia i śmierci, jako coś, co jeżeli się wywali, to całe nasze życie straci sens, tam musimy trochę tego znaczenia odebrać, tam musimy to trochę spłycić, tam musimy potraktować to bardziej jako, oczywiście nie chodzi, żeby spłycić to całkiem, tylko po prostu zmniejszyć to znaczenie.
Zmniejszyć to znaczenie, sprawić, że przestanie to być sprawą życia i śmierci, a stanie się bardziej czymś w rodzaju rzeczy typu dbanie o higienę, obowiązek, normalna rzecz, którą po prostu wykonujesz, a tam, gdzie tego znaczenia nie ma, a musisz to zrobić, tam warto to znaczenie dodać, czyli po prostu znaleźć sens, znaleźć korzyści, zrobić z tego jakąś grę, jakąś misję, jakieś wyzwanie, po to, żeby łatwiej się do tego zabrać, żeby przyjemniej się to robiło i żeby to po prostu odhaczyć, załatwić i pójść dalej. I tak to można by było nazwać jako balansowanie znaczeniem. Taki sobie termin dzisiaj ukułem. Myślę, że on jest taki dość obrazowy, czyli staramy się zawsze popatrzeć na to, gdzie mamy tego znaczenia za dużo, gdzie mamy go za mało, gdzie się blokujemy ze względu na zbyt dużą presję, gdzie nie możemy się zabrać ze względu na zbyt małą presję, zbyt małą ekscytację i staramy się to tak dostosować, żeby pewne rzeczy robić luźniej, a pewne rzeczy po prostu dorobić sobie do nich znaczenie po to, żeby się za nie zabrać, a ich nie odkładać. I to był kolejny odcinek serii Daily360. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. I widzimy się jutro w następnym materiale. Trzymaj się, hej!